No hej, hej, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard. Ruszamy sobie do Harding, gdyż ta ma dla nas zadanie. Później ruszymy do Davrina, gdyż i on ma dla nas zadanie. Sprawdźmy tylko, jak to wygląda. Brakuje nam niewiele, 900 tylko. I będzie ulepszony sklepik, chyba do maksimum, ale nie dam sobie głowy uciąć.
I'm meeting Stalgard at Isana Negat, on the mountain. Come with me?
Is there unfinished business?
No, nothing of the sort, but I could use company, if you're up for the trip.
Jasne, że tak. Isana Negat. Przedwieczny hymn. Brzmi ciekawie. Towarzysz Harding na spotkanie ze Stalgardem. Bierzemy się do roboty. Anderfels. Isana Negat. Uhu, ile śniegu.
Stalgard should be around here somewhere.
I hope he's fully recovered from being trapped in the rock.
I hope so too, but the Kal-Sharok dwarves are tough. I'd like to see Kal-Sharok. Do you think Stalgard would take me? Should I ask him? Would that be rude?
Only if you ask rudely.
They're wary of outsiders, but I could learn so much about the dwarves, about myself. Maybe once things have settled down a bit.
Miejmy nadzieję. Okej. Piękne widoki, piękne rejony ogólnie. Nie da się ukryć. No może, nie wiem, nie jest jakaś śnieżka czy coś, ale zapierają dech w piersi, no. Nie da się ukryć. Prędzej bym powiedział w sumie Mount Everest.
You got it.
No okej, obydwa. Oczywiście itemki, ważna rzecz. Uf, uf, uf. Coś niebywałego. Mamy drewno. O, tu coś jest. Coś jest.
Is it me or does it feel different now?
You're right. Something's different. Maybe it's because the expression of the Titan's pain that looked like me doesn't live here anymore.
I can't believe that made perfect sense.
No, powiem szczerze, że ścieżki jak marzenie. Forteca w górach. Takie klimaty. Śniegu po kostki. Wiem, że niektórzy nie są zwolennikami, ale ja akurat powiem szczerze, że uwielbiam.
I'll just move this rock out of our way.
Oczywiście, że tak.
Got it.
Is this entire mountain a titan?
It's been still for so long. I can't tell where it begins and ends. It's big, though. They all were.
No, nie da się ukryć. Tak jak widać przed nami. Dłonie, głowa. Harding? A, chcesz porozmawiać.
Those rocks I can move were all parts of the Titans once. Once I knew, I couldn't forget it. Now I sense them all the time, whether they're dead or just sleeping. The story of their fall is the story of our birth. It's why we don't dream, why we're resistant to lyrium, and the reason we feel the earth in our guts.
Mhm.
Right.
Właśnie, ciekawi mnie, czy... Nie, chyba nie. Wiecie, to wystrzeli w górę, to w boki dojdziemy jakąś ścieżką do jakiegoś lootboxa fajnego.
No darkspawn around the deep rocks on the way here.
Lace Harding's shade kept them away for a time.
So they'll be back, you think?
It is hard to say. They seem different now, but there will always be patrols.
Oh, there he is. Stalgard.
Ah, good. We are all here. I wanted you to meet my sister, Dura. She is a steward of Kal-Sharok's memories, a historian.
We have heard of your gifts. We wanted to meet you, to learn from you.
From me?
About the Titans, about our past.
<laughs> You came here to meet me. To talk to me?
Hey, I'd want to meet you too if I heard all the stories.
I've learned so much, but I know there's still more to discover. I could tell you what I've learned, but maybe it's better if I show you.
Hear the song of the stone. You children of Titans.
This is the eternal hymn.
The prayer and the proclamation.
Isatuno.
I felt it. I felt the Titans.
I opened my heart to all of you, but I could hold it only for a moment.
But there was an eternity in that moment. Thank you.
No. Thank you. Being here with you, with all of you, I finally understand. We will carry the Titans in our hearts, but it is no longer their time. It is ours.
Okej. Mamy kolejne osiągnięcie, a więc kolejną ukończoną linię fabularną, poboczną. Harding spotkała się ze Stalgardem z Kal-Sharok i jego siostrą Durą na starożytnym posterunku Isana Negat. Tam, na szczycie góry, troje dzieci kamienia przeżyło wspólną chwilę i wspomniało wszystkich, którzy byli przed nimi. Okej. Zdolność Harding nakładają krwawienie i zadaje plus 50% obrażeń pod wpływem krwawienia. Dobra, teraz bierzemy się za Davrina i Asana. 48 poziom. Nieźle. Przemy do przodu. Siema, malutki. Ten dalej skrobie.
Rook, I had an idea. I figured it's a good time to check in with the Wardens, see how their griffin training is coming along. How about a trip to the Anderfels?
Sounds like a plan.
It'll be good to see those feathery faces again.
Okej. No to bierzemy... Oj, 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 nie tak, nie tak, nie tak. Zaznacz mi to zadanie. Ech, nie zdążyłem. Dobra. Okej. Mapa, mapa, mapa. Świat. Znowu Harding coś chce? A, Harding i Tash, okej. No dobra, to chodźmy najpierw do niej. Myślałem, że Coś ciekawego się tu wydarzy. Ale jednak one we dwie chcą ze sobą porozmawiać, a jak każdy zna ognisty temperament, dosłownie ognisty, od Taash.
So, what's this about?
I got you a thing.
<gasps> Oh, Taash, it's gorgeous. Oh, the stitching.
Yeah, because I appreciate your skills. At archery.
<laughs> Thank you, Taash. That's really sweet.
Taash likes you.
Rook!
What? It's true. Ask them.
You're really nice. And, you smell good.
Oh. <laughs> Thank you?
Really good.
<clears throat>
Please get there faster, Harding.
Oh. Oh. <laughs> Hey, Taash.
Dzięki temu, że zaprzyjaźnisz się z nimi obiema, Harding i Taash są teraz
Do you want to come with me to break this in?
Yeah. Like, now?
w związku.
Of course now.
Oh, good. Let's go.
Co? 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 Okej. O, okej, dobra. Zadanie dla Davrina, tak. <clears throat> Tak. Gdzie to było? Halo, a tutaj, Hozberskie mokradła, schronienie. Ale też? Harding? Ponieważ wysłałeś gryfy do Ardenfels, Antoine zaczął je trenować do walki z
Antoine, how's the training going?
Bien.
pomiotami u boku strażników.
One moment. Darkspawn have been spotted! The villagers are in trouble! Rally to your positions! Go! Go!
Okej.
Maybe try asking them nicely.
Ha! If only I spoke Griffin.
It's mostly just a lot of squawking. Unless you've got some gingerwort tea.
What's that?
Nothing you need to worry about.
<laughs>
What's the matter, Antoine? A bird getting the best of you?
<laughs> Yes, well, the problem is they aren't stupid. They can't see it's not real. They're clever.
And bored. So you mix it up.
Yes. Yes. But how?
Well,
Ale też fajne rejony, takie pustynne, to też lubię.
Wait, what's happening?
Co?
Look! It's Darkspawn! Get it!
No, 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 no!
That did it.
<laughs> Nieźle. No, mamy kolejne osiągnięcie, czyli Davrin również tutaj jest szczęśliwym człowiekiem. Zadanie ukończone, schronienie. A, Davrin tutaj na dodatek jeszcze awansował, więc mamy punkciki do wydania. Przy detonacji czas odnowienia tej zdolności skraca się o 50%. No i lecimy z kolejnym celem, czyli w sumie... Nie wiem, pójdziemy w tym kierunku. W wojnie zwycięstwo. W wojnie z... Aha, okej. Niczym skała albo umocniony powrót. Kiedy efekt przestaje działać, zyskujesz odporność. Zyskujesz niewzruszoność. Dobra, dajmy odporność. I tutaj niestety nam już brakło trochę punktów. Dobra. To teraz co? Trzeba podejść sobie do Belary. Oj, Lukani z Davrinem jeszcze mają interakcję. Jeszcze Emmrich ma coś do powiedzenia. Ho, ho, ho. Dobra, chodźmy do Emmricha. Póki jesteśmy tutaj po tej stronie w sumie.
Ugh, I don't understand why you're bringing so many books.
Well, I don't see what your objections are to my taking a canopy.
We're only going for 2 days.
You've hardly brought more than a flask and a bedroll.
Brzmi ciekawie. Co, Harding?
Should I send a search party out for you two in a couple of days?
No.
Of course not.
Mm-hmm.
Emmrich wants to see more of Ferelden, so we're going camping. But he's treating it like we're going to an academic thing.
An expedition can have its earthly comforts.
So going outdoors is still fun for a lich.
Nature remains cloaked in all its glory, though the elements pose less of a worry.
Exactly. You're a skeleton under your magic. Why are you even bringing different clothes?
My dear Harding, a gentleman should always look presentable.
Ugh, to who? The squirrels?
That should be to whom?
I'm going to stab you with an arrow.
<laughs>
Harding, do you need to be so stringent when you're camping?
Yes, because you have to carry all the gear yourself. Up the mountain, across the creeks and things.
Don't you carry any luxuries yourself?
I bring my writing kit.
Aha!
Fine. Maybe your umbrella could come in handy.
I really have looked forward to you showing me more of your home, Harding.
<laughs> Me too. Oh, are you going to be a lich in the woods?
If it's not an inconvenience, can we still have a campfire?
We have to have a campfire and spooky stories.
Wonderful!
Harding, weź też ze sobą.
I'll copy some passages from my diaries.
No i pięknie, obydwoje pochwalają. Super. To co teraz? Teraz mamy Belaryna i oczywiście Lucanisa i Davrina. Lucanis ogólnie to jest jedyna osoba, która nie osiągnęła statusu chluby straży. Co bardzo mnie ciekawi. Dlaczego tak się stało?
Oh, Rook, you're here. Good. I had a question for my story.
Sure. What kind of question?
Oh, well, a personal one, I guess. Maybe not. Never mind.
Come on. I'm curious now.
Okay, I'll try. I'm gonna do this. So I'm having fun. It's different, but neat. And the fighting bits are going well. So's the romance, mostly.
That's great. I'm glad it's going well.
It is. It helps. All of what we do, I mean. Not that I'm writing about us, but, well, it's us inspired.
So what did you want to ask then?
It's my hero. I know who they are, what they look like, all of that. But I can't figure out the why.
Why what?
Why they do it. Risk it all. Save the world. Well, you're a hero. I mean, a real one. So why are you doing all this?
Well, I've done some things in my past I'm not proud of. Nothing too terrible, but some of it was bad. And I figure I need to make that right.
I wish I could be like that. Facing danger, caution to the wind.
But that's pretty much exactly what you do. All the time.
Sure, because I have to. And I'm scared the whole time.
Everyone's scared sometimes. It's what you do with the fear that counts. Facing it, fighting through it.
That's what a hero does.
I guess so. It's hard to think of it that way. We are going up against a god. Multiple gods, actually. That feels heroic. To me, at least. And we're saving the world.
We're gonna see this through. All the way.
I like that confidence. Anyways, I should get back to it. Writing. Thanks, Rook. That helped. A lot.
Okej, kwartalnik O Jezus, znowu ta frywolna wdówka. Niezwykle gruba coroczna edycja podejrzanego kwartalnika. Frywolna wdówka podsumowuje cały rok, prezentując nam ilustrowane obnażenie inkwizycji, czyli współczesny epos o miłości, zdradzie, poszarpanej moralności i spodniach oraz odwiecznej walce pomiędzy obawami śmiertelników a tajemnymi namiętnościami. To umiejętnie napisana romantyczna historia, która skłania bibliofila do zajęcia się samym sobą lub poproszenia znajomego o pomoc. Frywolna wdówka, pozycja dla tych o szlachetnych myślach, ale i dziarskim kroku. Jak mówi sama dama, pasjonująca lektura, która pod wieloma względami budzi apetyt na więcej. A, na więcej, kropka. <laughs> 5 trzepoczących w szoku szali na 5. EV W. Zaraz się okaże, że to jest Bellara. Ulubione jedzenie Harding. Belaro, jestem zaszczycona, że o to prosisz. Żadna ze mnie kucharka, a to nie są żadne przepisy. Po prostu mieszam ze sobą różne rzeczy. Tak czy siak, proszę bardzo. Makaron z jabłkiem, serem i masłem. Makaron. To jest przepis. Makaron ugotowany z masłem i solą, świeżo pokrojone jabłka lub pieczone cząstki lub sos jabłkowy, cokolwiek masz pod ręką. Tarty ser. Ułóż jabłka na makaronie w misce. No dobra, Jezus, to jest przepis jakiś, to tego nie będę czytał. Chociaż no, zawsze można spróbować i zobaczyć, jak to będzie faktycznie wyglądać. Dobra, panowie, teraz idziemy do was. Do tych, którzy byli skłóceni.
No, no. I had to kill a man once who did blood magic on nugs. 100 little pigs with hands came after me. All together in one big writhing ball. Have you ever tried to stab a ball of angry nugs? That was a bad job.
I've got a better one. You know what the Wandering Hills are named for? It's a monster. Big heap of red tentacles that crawls around, devouring everything in its path. The damn thing was a hillside, the size of a village. You try fighting a hill with a sword sometime.
How did you kill it?
Lamp oil. Everything stank of burnt tentacles for miles after.
It's good to see the two of you getting along.
Of course we're getting along. We're professionals.
We're talking business, Rook. Grab a seat.
Is anyone else hungry? Maybe I should cook something.
What about you, Rook? What's the worst job you've ever been on?
Najgorsza robota w życiu.
Nevin Harding didn't tell you about our hunt for Solas, then?
They don't tell it the way you would.
I mean, it ended with the elven god of lies in my head. Is that enough to win the worst job contest?
You joining us then?
Fine, I'll cook something if Rook's staying.
Maybe just for a minute.
Rook's story first. Then Lucanis owes me one about this contract on a Bronto.
Mierda. That Bronto.
Pogodzili się bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, natomiast teraz, patrząc na naszą mapę, nie widzę żadnych zadań. Na świecie 0 zadań. W dokach umiarkowana reputacja, tutaj doskonała. Tutaj umiarkowana. Wiecie, nad czym się zastanawiam? Czy przypadkiem nie trzeba zwiększyć sobie tutaj tej reputacji, żeby pojawiło się dostępne zadanie? Spróbujmy zrobić to w ten sposób po prostu. Pójść do sprzedawcy, posprzedawać wszystko, zwiększyć troszeczkę tę naszą tutaj właśnie reputację. No, tylko chyba z tej strony tego nie dam rady zrobić, bo tutaj niczego nie ma. A gdzie byli ci handlarze? Był ten cały ryneczek, ale szczerze mówiąc to ja nie pamiętam, jak to Treviso funkcjonowało i no ciężko trochę. Mało kiedy tu byłem w ogóle, tak żeby się tym faktycznie zainteresować. Szkoda, że na mapie nie ma w ogóle znaczników odnośnie handlarzy. Tu czy tam? Nie wiem, tędy chodź. Oho, tu chyba gdzieś tutaj będzie. Tak.
In a duel to the death, everything matters, <laughs> including fashion.
A, bo ty tak się bawisz.
Ha! The thrill of the duel.
See, I told you. Just a cold.
Ja to chciałem akurat oficjalnego handlarza, u którego mógłbym sprzedać te itemy, które mam, żeby zwiększyć reputację. A nie pamiętam, gdzie to było, niestety. A, dobra, to jest... On chce pogadać tylko.
I was trained to deal with dueling injuries.
Ale było więcej tych handlarzy, gdzie oni wszyscy są? No dobra, nie wiem, nie mam pojęcia. Bo tutaj na mapie niestety też handlarza nie ma. I też mamy jedną skrzynię do zdobycia. Dwie w zasadzie. A nie ma nigdzie żadnego znacznika. Dobra, sprawdźmy raz jeszcze tutaj.
Did you see the letter from hospital?
Can the warden spare time for us after Weishaupt?
I will not discouraged.
No właśnie, najgorsze w tym wszystkim jest to, że tu nie ma handlarza. No dobra, mówi się trudno. Nieważne, wracamy w takim wypadku do latarni. I wychodzi na to, że w końcu zajmiemy się główną linią fabularną. Tymczasem z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard.